Witam wszystkich. Nie wiem, czy będzie mnie słychać. Ściszę sobie radio. No i co? Jest problem. Od razu na wstępie mówię, że jest problem. Nie ma opryskiwacza Amazone. Znaczy jest, był, nawet był już załadowany na lawecie. Yy, wprowadziliśmy go na lawetę. No i tak był mróz, no to ja tak za przewody, trzeszczą przewody. Na lancach, do rozdzielacza, wszystkie przewody trzeszczą. Mówię, kurczę, miał być. A jeszcze mam wiadomość yy, na es em esie przed wyjazdem. Znaczy no, to było po świętach. Yy, napisałem mu, że będę w drugim tygodniu stycznia po opryskiwacz, czy opryskiwacz jest zalany płynem, antyżelem. Tak, jest zalany, nie ma problemu, przyjeżdżaj. No. No i tak zacząłem badać te przewody. Wszystkie przewody zamarznięte. Yy, zaworami nie mogłem żadnym ruszyć. Zaglądam do zbiornika. A tam pełno wody. To jest, to było, nie wiem, może z osiemset litrów. A czy mi zdziwiło właśnie, że ten miarka, myślałem może, że się zacięła. Yy, chyba na osiemset była yy, miareczka, yy, no, od poziomu, od poziomu tam yy, zatrzymała się na osiemset, to, to pewnie tyle było tej wody. Tyle było wody. I ta woda była u góry ścięta i po bokach. Zamrożona. No i ja mówię do ten, ja mówię do, do tego chłopaka, co mi wprowadził. Ja mówię, że ja tego opryskiwacza nie wezmę, bo jest cały zamrożony. Gdzie jest szef? No i poszliśmy do szefa. Poszliśmy do szefa i pytam się, czy to z panem pisałem o tym, yy, pytałem się pana, czy, czy jest antyżelem yy, zalany opryskiwacz. On powiedział, że tak. Ja mówię, pan co? Opryskiwacz jest cały zamarz-, zamarznięty. Rozdzielacz, pompa, wszystko jest zamarznięte, jeszcze jest woda w środku. Nawet wody nie spuściliście, ja mówię. Nie, on nie jest zamarznięty. Yy, przysz-, przyszedł, przyszliśmy do tego opryskiwacza, ja mu pokazuję, przyszło jeszcze dwóch. Nie, to taki mróz, to tam ile było u nas? Minus dwa, nic mu się nie stało. Ja mówię, ja tego nie wiem, czy nic mu się nie stało. I pan tego nie wie, czy nic mu się nie stało. Ja mówię, rozdzielacz, pompa, wszystko, zawory nie można ruszyć, przewody wszystkie trzeszczą, wszystko zamarznięte. Z końcówek yy, woda zamarznięta, yy, wisiała sople, do końcówki też porozpychane. Wiadomo, że końcówki się wymienia na nowe, no ale Ale sam fakt, że nie było zalane. No dobra, pal go licho lancami, żeby lance nie były zalane. Ale tam nic nie było zalane płynem. Tam wszystko zamarznięte. On mówi, że ja rozkładam, bo już powsuwałem te najazdy. Wyciągam najazdy z powrotem. Ja mówię, proszę tego pana z ładowarki, niech on ściąga. On tak... Ja mówię, że no serio mówię, proszę to ściągać, ja tego nie wezmę. On na pewno jest, nic mu tam się nie stało. Nie jest zamarznięty. Ja mówię, proszę pana, jadę do Polski, a tam jest minus dwadzieścia. No to u nas takich, e, takich antyżelów nie ma, żeby na minus dwadzieścia wytrzymało. Ja mówię, ale tu w ogóle nie jest zalane, tu jest woda. Nie, tu jest płyn, tylko taki y, troszkę mniej skoncentrowany. Y, mi już tutaj uśmiech się robi na twarzy. No widzę, że gość już przestraszony i mi chce wmówić, że wszystko jest okej. Mówię do niego, tak? Nie jest zamrożony? Dajcie traktor. Podłączamy wałek i proszę mi pokazać, że nie jest zamrożony, że jest płynem zalany. Jakby był płynem zalany, to można było śmiało, śmiało można było włączyć wałek, pompę i, i pokazać, że, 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 że to wszystko się kręci, że, że, że pryska, nie? Ja powiedziałem, że ja tego opryskiwacza nie chcę. Ja mówię, to jest za duże ryzyko, za duże, za duże koszty to są. Ja mówię, za duże koszty, żeby zmienić rozdzielacz, yy, głowiczki, niektóre mogą, mogą być porozsadzane. Ja mówię, tam są plastikowe rurki w lancach, też będą popękane. Yy, co jeszcze? Pompa. Tutaj wszystkie te zawory, filtry. Odkręcia, odkręciłem filtr, to nie chciało nic lecieć. Nawet Magda mówi, zobacz, nic nie leci. Nawet nie mogłem go po prostu wy, wy, wyciągnąć, było zamarzane wszystko. Nie, ja powiedziałem koniec. Nie biorę tego. No i przyjechał ten drugi ładowarko, zdjęliśmy go. Zdjęliśmy go. Popakowałem wszystko. Poszedłem do niego, yy, do biura. Ja grzecznie, no ja się nie... Zdenerwowany byłem, to we mnie aż kipiało normalnie. Tamten gość też się zdenerwował, bo mu szczęka latała, usta mu tak latały i jeszcze się głupio uśmiechał.
Yy, a u mnie się gotowało, ale wstałem, chciałem być spokojny, bo wiadomo, jak człowiek się oburza, to zaraz dwie strony się ten... Chciałem być spokojny, po prostu spokojnie mówiłem. Yy, byłem grzeczny, spokojny. Poszedłem jeszcze do biura, powiedziałem do tego pana. Yy, ja mówię, proszę pana, proszę mi pieniądze wrócić na ten. A on jeszcze mówi, ja mówię, ściągamy to. On mówi, ale to zapłacone. Ja mówię, no to co, wróci mi pan pieniądze? Nie, nie wrócę. Ja mówię, wróci pan. Bo yy, opryskiwacz jest cały zamarznięty. Ja, on jest niesprawny, ja takiego nie chcę. Yy, nie tak się umawialiśmy, ja mówię, pisał, napisane mam w, w es em esie, że mam czarno na białym, że jest zalany płynem, a nie jest zalany, bo była jeszcze woda. Woda, wszystko zamarznięte i... No, i poszedłem do biura. Mówię, proszę mi wrócić pieniądze yy, na to, na to konto, co, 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 yy, z którego zapłaciłem. Ja mówię, proszę mi zapłacić tylko za opryskiwacz. Nie chcę za to już, że po prostu zrobiłem dwa tysiące siedemset kilometrów. Ja mówię na darmo. Nie chcę już, nie chcę od pana za podróż, tylko proszę mi wrócić za opryskiwacz pieniądze. No i co? No i nie wiadomo, co robić. I teraz zacząłem szukać na ogłoszeniach coś na szybko w pobliżu. Nie wiem, może jakiś ro- rozsiewacz kupię. No ale nie mam za bardzo pieniędzy, bo tyle pieniędzy tam jest. Nie wiadomo, kiedy on to wróci. Może jeszcze będę musiał się wojować o te pieniądze. Także jeszcze może, może będzie sprawa na policji i w syndykacie. Bo to nie mała, nie mała kwota była. Więc no, jadę jeszcze, mam osiemdziesiąt kilometrów do takiego składu i tam y, rozsiewacz jakiś w miarę widziałem. Może wezmę jeden, y, widziałem też drugi, może, może bym dwa rozsiewacze wziął na busa. No i miałem mieć pług ten, a, ale ten pan ma dwa pługi. Tylko ja mówię, że nie będę miał miejsca, wezmę jeden. A on mówi, dobra, zapłacisz za dwa, ja ten drugi ci przytrzymam. Więc teraz wezmę te dwa pługi. Jeden jest Huard, a drugi jest Fenet? Fenet chyba? Kurde, nie pamiętam. Jak będę je miał, no to wam, chociaż to będzie już ciemno dzisiaj, pewnie jak do niego zajadę, chociaż nie wiem, bo on mówił, że dzisiaj jest od czternastej do dziewiętnastej, więc pewnie nie zdążę po, po te pługi pojechać. I pewnie jutro rano, nie wiem już jak to będzie, no ale no jest lipa, nie? Jest lipa. Rzadko takie sytuacje się zdarzają, no ale ona akurat mi się zdarzyła jeszcze z początkiem roku. Fajnie mi się rok zaczynał. Fajnie mi się rok zaczął. No ale nic, no co, no nie możemy się poddawać.
No, dwa tysiące osiemset kilometrów. Tylko już trochę przejechałem, no i po Polsce tam rozwoziłem, to, to też zrobiłem. No ale mówię, no dwa tysiące siedemset miałem do tego składu. I... No nie sztuka. Rozmawiałem tam ze znajomymi, ze znajomymi, nawet czy tam do, do szwagra też mówiłem, że jest dupa. A on mówi, to niech ci odda za połowę ceny. No to co za połowę ceny? Jak ma oddać za połowę ceny? Jak ja go wezmę, to on już mi resztę nie odda. A po drugie, i, i, i co? Ja będę wszystko teraz po kolei wymieniał? Co pęknięte? Zaraz okaże się, że połowę opryskiwacza trzeba wymienić. A jeszcze zaraz może by się okazało, chociaż nie, no tam yy, ten lód, znaczy no, ten, ten, ta woda w beczce nie była całkowicie zamarznięta, więc
No ale jakby przyjechała do Polski?
no, tak, właśnie.
No u nas są wyższe mrozy. Co zrobisz w Polsce?
Magda dobrze mówi. A jakbyś przyjechał do Polski?
Przez Polskę jak?
Ter- teraz byśmy go nie opróżnili, bo teraz było zero stopni, on tego by nie puściło. I no, on mówi, to przyjedź, jak on rozmarznie. I wtedy zobaczymy, czy coś jest uszkodzone. Ja mówię, dwa tysiące siedemset kilometrów zrobiłem. Ja już tutaj więcej nie przyjadę, ja już tutaj więcej nie wracam. No, a po drugie tak, u nas mrozy takie w Polsce, co ja z nim zrobię, gdzie ja z nim pojadę? Dlatego właśnie pytałem, czy jest yy, zalany płynem. No i jeszcze co ważne teraz, bardzo ważna sprawa. Yy, dlaczego ważne, ważne jest mieć swój transport, nawet takiego głupiego busika? Nie podoba mi się. Yy, widzę, że jest coś nie tak. Nie biorę tego. A nie wziąłbym, najął transport, przyjechałaby ciężarówka, załadowaliby, przyjechało tutaj i ja bym miał wtedy problem, tak? I ja bym miał wtedy problem. No i niestety, zobaczcie też właśnie, że mówicie, że tylko same pozytywy, same fajne rzeczy. Nie tylko tak jest. Zobaczcie, ja wam pokazuję na, na naprawdę, jak to zawsze jest. Pokazuję wam, jak te maszyny wyglądają, jak się sprawa ma. Więc zobaczcie, że nie tylko jest kolorowo, ale zdarzają się takie sytuacje. No. Przyczepa, rozrzutnik yy, jest zarezerwowana, ale też na niej wyszedłem na zero po odliczeniu transportu. No bo myślałem, że była droga, myślałem, że zarobię, nie zarobiłem. I, i też yy, przecież nie, nie, nie płaczę wam o, o tym, tylko po prostu mówię, że takie sytuacje się zdarzają. Nie, nie na wszystkim się uda zarobić.
Ech, dobra, rozgadałem się, trzymajcie się, na razie, cześć, miłego dnia.